Microsoft Lists i SharePoint Online to świetny sposób na przechowywanie różnego rodzaju ustrukturyzowanych informacji. Ustrukturyzowana informacja to taka, którą możesz przedstawić w postaci wiersza w jakiejś tabelce. I pewnie nawet taka ogólna informacja pozwala Ci wyobrazić sobie, jakie to mogą być scenariusze. A jeżeli nie, to poczekaj cierpliwie do końca tego nagrania. Pokażę Ci w nim, jak wykorzystać właśnie Microsoft List do tego, aby utworzyć nową listę z szablonu. Pierwsza rzecz to oczywiście zalogowanie się na platformę Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, a następnie z uruchamiacza App Launchera, uruchamiacza aplikacji, wybierz kolorową ikonkę Microsoft List. Pamiętaj, że listy to nic innego jak obiekty, które są przechowywane na witrynach SharePointowych, więc jeżeli znasz już troszeczkę SharePointa, to na pewno będziesz się tutaj czuł, czuła bardzo komfortowo. Jesteśmy zatem w Microsoft Lists. Oczywiście przy pierwszym uruchomieniu najprawdopodobniej Twój ekran będzie pusty. Ja na swoim mam już kilka list, kilka dodałem do sekcji ulubionych i to, co daje mi Microsoft List, to przede wszystkim właśnie swobodę, wygodę w przeglądaniu, wyszukiwaniu informacji, które gdzieś na różnych listach, w gąszczu, w różnych witryn SharePointowych mam zapisane. Ale teraz chciałbym utworzyć nową listę i jak łatwo się domyśleć, wykorzystamy do tego przycisk Nowa lista, który znajduje się na górze naszego ekranu. O innych scenariuszach, to znaczy imporcie z Excela, utworzeniu pustej listy czy skopiowaniu istniejącej, opowiem Ci w innych nagraniach. Natomiast teraz chciałbym wykorzystać najprostszą i najbardziej szybką metodę, czyli wykorzystanie tak zwanych szablonów. Czym jest szablon? To pewien gotowiec, który pozwoli Ci wykorzystać już raz skonfigurowane zestawy kolumn, właśnie taką gotową, ale pustą. Pamiętaj, szablony nie zawierają informacji, jedynie zestaw kolumn, widoków, sposób ich formatowania. Szablony są przygotowane przez firmę Microsoft i z czasem może nawet się okazać, że zobaczysz ich więcej. Ostatnio kilka nowych pojawiło się na tej liście. Może też tworzyć je administrator w Twojej organizacji, więc jeżeli masz powtarzający się scenariusz, na przykład nie wiem, listę do śledzenia wydatków w danym departamencie, możesz utworzyć ją raz, a potem zapisać właśnie jako taki szablon, ale to też wybitnie temat na inne nagranie. Zacznijmy od podstaw. Na liście gotowych szablonów z firmy Microsoft znajdziesz kilkanaście gotowych przykładów. W wolnej chwili polecam oczywiście przejrzeć je wszystkie. Zależnie od scenariusza, w którym pracujesz, który ma sens dla Twojej organizacji, Twojego zespołu, dla Ciebie osobiście, wybierz odpowiedni szablon. Może być to coś prostego, jak śledzenie przepisów kulinarnych, czy coś bardziej skomplikowanego, na przykład harmonogram zawartości to lista, która pozwala śledzić różnego rodzaju publikacje w mediach społecznościowych, więc jeżeli pracujesz na przykład w marketingu, myślę, że to może być ciekawe rozwiązanie dla Ciebie. Tych szablonów jest sporo, z czasem będą powstawały nowe, tak jak wspominałem, więc na początek myślę, że przede wszystkim przejrzyj je wszystkie i niezależnie od tego, który wybierzesz, ja na przykład skupię się na śledzeniu rekrutacji. Mam tutaj Zestaw informacji, więc szybko zorientuję się, o co chodzi. Mogę śledzić nazwisko kandydata, pozycję, na którą aplikuję, kto z nim rozmawia, datę sprawdzenia i tak dalej. Wygląda to na całkiem przydatny zestaw informacji. Oczywiście mogę post factum później taką listę jeszcze dostosować do swoich specyficznych potrzeb. Więc jedyne, co muszę zrobić, to wybrać taki szablon, kliknąć użyj, nazwać go, zostanę przy domyślnej nazwie, dodać pewien opis, zawsze polecam to zrobić. Wybierz swój ulubiony kolor, z tym zawsze mam duży problem, ale na szczęście nie jest zbyt szeroki. Dodatkowo jeszcze jakąś ikonkę i ostatnia, ale bardzo ważna rzecz, to gdzie taka lista będzie utworzona. I tutaj masz wybór pomiędzy tak zwanymi moimi listami. Dla uproszczenia są to po prostu prywatne listy. Będziesz ty tylko miał do nich dostęp jako użytkownik. Możesz je później udostępniać innym użytkownikom, ale co do zasady są one prywatne. Albo umieścić taką listę w zespole, istniejącym zespole Teamsowym, a tak naprawdę w grupie Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, która ma już jakichś użytkowników, więc od razu z kontekstu wynika, że wszyscy użytkownicy danego zespołu, członkowie, właściciele, goście będą mieli dostęp także do tej listy. Wybieram swój zespół. Tu oczywiście dobrze przemyśl tę decyzję. Jeżeli nie ma takiego zespołu, no to bezpiecznie będzie utworzyć taką listę w swoich albo poprosić kogoś, jeżeli nie masz takich uprawnień, o utworzenie takiego zespołu na Teams. Tworzę swoją listę i bardzo polecam, jeżeli robisz to po raz pierwszy, przejrzyj samouczka, który opowie Ci o tym, jak konfigurować na przykład reguły, przypomnienia, automatyzację i inne ciekawe funkcje takiej, e, takiej listy. A lista jest po prostu taką bazą danych, w którym mogę zapisywać różnego rodzaju informacje i ponieważ wykorzystałem do jej zbudowania szablon, to od razu mogę przyciskiem nowy zobaczyć, jak wygląda zestaw informacji, który służy do wypełnienia takiego rekordu. W tym przypadku kandydata, który rekrutuje do naszej organizacji. Ale to już są rzeczy proste, intuicyjne i domyślne, więc spokojnie sobie z tym poradzisz. Więc w tym miejscu polecam poeksperymentować, powypełniać takie pola, zweryfikować, czy taki formularz, lista kolumn pasuje do Twojego scenariusza i ewentualnie go dostosować, o czym oczywiście też nagramy odpowiednie nagranie. Ale na koniec wróćmy na stronę główną Lists. Twoja lista pojawi się oczywiście na stronie głównej. Jeżeli nie widzisz jej od razu, poczekaj kilka minut, pojawi się tutaj na pewno. Dzięki temu możesz zawsze szybko do niej przejść, możesz dodać ją do ulubionych i szybko przechodzić pomiędzy listą list a konkretną bazą danych. Dobrze, czas na Ciebie. Przejrzyj gotowe szablony dostępne w Microsoft List, wybierz kilka z nich, zobacz, czym się różnią, poeksperymentuj i na pewno zainspiruje Cię to do tego, w jaki sposób listy możesz wykorzystać w swoim zespole czy organizacji. Życzę powodzenia i do następnego razu.